Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. And this ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become.
Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a z racji tego, że jest to pierwszy odcinek w nowym roku, to chyba powinienem zacząć od życzeń. Także przede wszystkim zdrówka w tych chorych czasach, no bo to jest najważniejsze. Resztę ogarniecie sami. Może jeszcze życzę Wam odrobinki wędkarskiego farta, bo tu jednak czasami szczęście się przydaje, nie tylko umiejętności, ale poza tym, tak jak powiedziałem, cała reszta w Waszych rękach. Obydwaj z młodym byliśmy mocno ściśnieniowani na ten wyjazd, pierwszy w tym roku, więc zbyt długo nie zastanawiając się, już zrobiliśmy jeden odcinek rzeki, zanim to wszystko do Was mówię. I od samego początku skupiliśmy się ostro na łowieniu. Dopiero teraz znalazłem chwilę, żeby do Was pogadać, więc zapraszam Was do tego, co wydarzyło się parę chwil wcześniej, a później wracamy z powrotem tutaj do łowienia. Parę zakrętów rzeki już przeszedłem i już pierwsze spostrzeżenia mam. To, co rzuca się od razu w oczy, to to, że woda jest naprawdę dosyć mocno podniesiona i też trącona, co z jednej strony jest spoko, z drugiej strony niekoniecznie. Z moich obserwacji wynika, że taka lekko trącona woda jest bardzo fajna, bo trochę tak jakby ogłupia te ryby, w sensie takim, że one nie są aż tak ostrożne jak w krystalicznie czystej wodzie, gdzie widzą nas z kilometra. Natomiast no, w, w drugą stronę to też działa, jeżeli jest za bardzo trącona, no to już jest wtedy bardzo ciężko przechytrzyć te ryby. E, trzeba bardzo mocno kombinować. W tej chwili ta woda jest taka pośrednia, no nie jest ani za, ani za czysta, ani za brudna. Jest, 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 jest myślę w miarę spoko, chociaż mogłaby być trochę bardziej klarowna, no ale nie można mieć wszystkiego. Natomiast no, jest bardzo podniesiona. Jak wszyscy dobrze pamiętamy, e, w grudniu przed świętami był dosyć <laughs> agresywny atak zimy, umówmy się. E, Bardzo szybko przymroziło, były wysokie e, mrozy, później, o właśnie, to jest efekt podniesionej wody i tego, że zbiera z brzegów jakieś badziewie. No ale wracając do wątku, to właśnie po tych mrozach i po dosyć obfitych opadach śniegu, później zaraz po świętach przyszły bardzo duże ocieplenia, było po dziesięć albo i więcej stopni i momentalnie to wszystko popłynęło i cały czas ta podniesiona i trącona woda tutaj to jest następstwo tego. No, generalnie tragedii nie ma. Nie będę tutaj się użalał, że są jakieś ekstremalnie trudne warunki, bo zdarzało mi się łowić w gorszych, ale no szału też nie ma. Będzie trudno, ale to <laughs> trzeba jakoś sobie radzić. Ja lubię wyzwania, będę dużo kombinował, będę zmieniał przynęty, będę Zmieniał odcinki, na pewno też szukał gdzieś tych różnych warunków, bo wiadomo, niżej może być inaczej, wyżej w górę rzeki może być znowu inaczej. Także dużo kombinacji, dużo jeżdżenia. Nie jestem tylko na jeden dzień, więc to działa na pewno na moją korzyść. Teraz e, jeszcze wracając na chwilę do wątku pogodowego, ta temperatura jest całkiem spoko. Dzisiaj jest chyba ze trzy cztery stopnie, łowię sobie plecionką. Jutro ma spaść poniżej zera. W dzień ma być co prawda zero, ale w nocy przymrozić, więc rano pewnie jeszcze ten przymrozek będzie trzymał. Być może będę musiał przewinąć się na żyłkę, zobaczymy. Będę na pewno reagował na to, co się będzie działo. Tak czy siak, trzymajcie kciuki. Jedno branko już było, więc całkiem dramatu nie ma. Mam nadzieję, że uda się coś wyrzeźbić. Lecimy dalej na kolejne miejscówki. Brawo, młody. Ładna ryba. Czterdziesteczka lekko, może lepiej. Spokojnie, spokojnie. Ojeju! O!
Mu się tu w zaczep.
O! cztery, trzy, cztery, pięć. Ładna żółta ryba. Fuck.
W drugim wpuszczeniu.
Fuck. Ale to dobry znak. Ale będę musiał wypikać tutaj. Uh. <laughs> No niestety, młody miał przed chwilą bardzo fajną rybę. No i cóż.
Tak, no tak jest. W pierwszym wpuszczeniu fajna miejscówka. Uderzył, no ale niestety wyszedł brak doświadczenia. Ryba zaparkowała w korzeniu, no i niestety.
Tak to bywa, ale w tym całym nieszczęściu cieszymy się przynajmniej z tego, że cokolwiek się zadziało, no bo pierwsze naprawdę parę ładnych zakrętów rzeki nie obdarowało nas niczym ciekawym. Teraz całkiem fajna ryba młodego, myślę, że spokojnie ponad czterdzieści centymetrów, takie cztery trzy, cztery pięć nawet.
No,
Niestety, ale liczmy na to, że dopiero się zacznie. Także spadamy na wodę, trzymajcie kciuki.
idziemy łowić.
A kto mówił, że będzie łatwo? <laughs> O kurde. Zapomniałem, jakie to cudowne. Wygodna łódeczka, szmery bajery, wszystko pod ręką. Echosondy. Weź tu teraz, człowieku, wyleź z tego. Kurde, tu fajnie, ale tu nie ma jak wejść. Niedobrze. Z drugiej strony byłoby lepiej być. Dobra, nic nie urzeźbię, bo nawet jak wypuszczę i mi przywali, to nic nie zrobię. Tego drzewa tu nie było. Bardzo lubię to, że rzeka się zmienia. Cały czas coś się dzieje, co roku jakieś nowe powalone drzewo. Albo jakiś nowy, jakiś nowy dołek, rynienka, coś się zmieniło. Jednak ten szybki nurt potrafi w, dosłownie w pół roku zdziałać cuda.
No i witam Was ponownie. W międzyczasie, jak oglądaliście to, co działo się rano, musieliśmy się z młodym teleportować na jeszcze inny odcinek, ponieważ tam, gdzie przed chwilą do Was gadałem, była tak brudna woda, że praktycznie nie dało się łowić. Tutaj jest całkiem spoko, natomiast <laughs> zaczął sypać mega gruby śnieg i to jest zwiastun tego, że już jutro możemy się spodziewać iście zimowej aury, bo już wcześniej jadąc tutaj sprawdzałem pogodę i w kolejnych dniach mają być już niezłe przymrozki. Co prawda w dzień ma być około zera, minus jeden, więc jeszcze się fajnie w miarę przyzwoicie powinno dać łowić. Natomiast w nocy już nawet minus siedem, minus osiem. No i taki śnieg, jeżeli będzie sypał jak teraz, <laughs> może to bardzo różnie wpłynąć na aktywność ryb, ale na pewno nie odpuścimy, na pewno będziemy cały czas walczyli. Ja w międzyczasie wyskubałem sobie całkiem fajnego pstrążka. Jest ryba. Nie jest duży, ale jest. <laughs> W końcu. Jest pierwszy pstrąg w tym roku. <laughs> Ale blady. O, nie trafił w ogóle. Gdzie operacja? No tutaj bez zadziory są bardzo istotne. No i cóż. Taki oto wielki pstrąg postanowił uraczyć mnie swoją obecnością w pierwszym dniu mojego pstrągowego sezonu. Do wody, dzieciaku. Oczywiście fajnego to przesada. Żartowałem, nie wiedziałem co powiedzieć, więc dlatego tak powiedziałem. Wydłubałem sobie żenującego pstrążka, ale zawsze jakiś, więc sezon otwarty, mały dwudziestaczek się uwiesił i, i jak to się ładnie mówi w żargonie, yy, ręka rybą śmierdzi. O, właśnie miałem branie. <laughs> E, więc może jeszcze jakiegoś skubańca się tutaj uda złowić. Także działamy jeszcze, spróbujemy sobie z młodym zrobić jeszcze jeden odcinek, a później już cieplutkie łóżeczko, herbatka, kolacyjka i widzimy się jutro z powrotem nad wodą. Siemanko, dzień dobry, witam Was kolejnego dnia. Niestety wszystko to, co powiedziałem wczoraj, właśnie się potwierdziło. Rano było nawet minus siedem, dlatego postanowiłem sobie na chwilę odpuścić. Wziąłem plecak, w którym mam drona i spróbuję sobie polatać i pokazać Wam kilka fajnych tematów. A później oczywiście wracam do łowienia, także o rybach jeszcze sobie pogadamy. No a teraz nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu lecimy.
O człowieku. To chyba nie na mnie konstrukcja.
<laughs> Nie zmieścisz się w tę dziurę?
Po pierwsze się nie zmieszczę, po drugie mam wrażenie, że to zaraz wszystko huknie pode mną. Już czuję się, jakby trzeszczało.
O, trochę się wygina.
No. O. Moi drodzy, chciałem dla was z tej oto ambony nagrać ogłoszenia parafialne, ale niestety boję się tam wejść, bo umówmy się, przy tych gabarytach to jest dosyć niebezpieczne. Na trytytki, stary, to jest związane, ja tam nie wchodzę. Nie ma szans. Dobra, zszedłem na dół i tutaj czuję się zdecydowanie bezpieczniej, więc ogłoszenia parafialne dzisiaj nie z ambony, a po prostu z ziemi. Co chciałem wam powiedzieć? Dwa tematy. Po pierwsze, dlaczego tak długo nic na kanale się nie działo? Pisaliście do nas sporo wiadomości, kiedy kolejny film, e, kiedy jakieś inne nasze wyprawy. No niestety, przez cały grudzień mieliśmy ogrom pracy, a może w zasadzie stety, ale bardzo dużo roboty związanej ze świętami, z prezentami, z wysyłkami. Cały czas dodatkowo pracujemy nad poprawą sklepu, rozbudowujemy naszą ofertę o nowe kategorie, między innymi dział trociowy, którego u nas brakowało, a już zaczynamy całkiem fajnie zaopatrywać się i później, mam nadzieję, was właśnie w sprzęt trociowy. Także trochę pracy nas to kosztowało i dlatego nie miałem niestety czasu na wypady i kręcenie dla was materiałów. A drugi temat, o którym chciałem wam powiedzieć, to oczywiście konkurs, który e, ogłosiliśmy na naszym ostatnim filmie, gdzie wspólnie z Tomkiem z kanału F W A łowiłem na przynęty z Mystery Christmas Boxów. Udało nam się tam złowić kilka fajnych szczupaczków, więc jeżeli tego nie widzieliście, to gdzieś tutaj wrzucam wam link. Natomiast czas ogłosić wyniki tego konkursu. Nie będę tutaj się rozwodził, kto wygrał, dlaczego i tak dalej. Wszystko to znajdziecie oczywiście w opisie pod tym filmem. Bardzo serdecznie dziękuję wam za to, że zasypaliście nas ogromem zamówień na Mystery Christmas Boxy, a jednocześnie także ogromem komentarzy właśnie pod tamtym filmem. Udało nam się wybrać najciekawszy komentarz. Tak jak wspomniałem, zwycięzcę macie w opisie, więc tam właśnie was odsyłam. A już teraz nie będę przedłużał, nie będę więcej gadał. Wracam do łowienia pstrągów i liczę na to, że uda się jeszcze coś fajnego dzisiaj wyrzeźbić.
No niestety ta podniesiona woda, zobaczcie. Tam jest dopiero koryto. No i to jest genialne miejsce tam dalej. Tego nie widzicie, ale jest zwalone drzewo. Świetnie byłoby sobie tam wypuścić, no ale... No mógłbym próbować tu wejść w woderach, ale chyba to nie ma większego sensu, bo ta woda plus mulisko, które tam jest pod spodem, spowoduje, że wpadnę po pas. Także bez sensu, idę dalej. Tak jak już Wam wspominałem wcześniej, przewinąłem się na żyłkę, jednak te przymrozki robią swoje. Ja jestem zwolennikiem w trakcie mrozu łowienia na żyłkę. Co prawda teraz się zrobiło całkiem spoko. Jest, myślę, gdzieś tam minus jeden. E, nie jakieś tam wielkie mrozy, więc pewnie by się dało plecionką, ale żyłka to jednak żyłka, więc e, no ja w tym przypadku preferuję właśnie takie łowienie. Natomiast co ciekawe, to powiem Wam, że przewinąłem ją sobie na ten, na ten nowy kołowrotek Shimano Nasci, bo zrobił na mnie wczoraj naprawdę genialne wrażenie. Ja oczywiście wcześniej już sprawdziłem sobie prognozy i wiedziałem, że te mrozy idą i miałem żyłkę przygotowaną na drugim kołowrotku, ale ten Nasci tak mnie pozytywnie zaskoczył, że po prostu szybciutko wieczorem sobie przewinąłem z tamtego młynka na ten i dalej sobie nim walczę, bo, bo naprawdę wygląda na to, że jest to bardzo fajny młynek. A jeżeli chodzi o sam sprzęt, no to oczywiście wiecie, że jestem fanatykiem, praktycznie w każdym filmie gadam o sprzęcie. Czuję, że tak jakby to jest moja misja, po części prowadząc sklep wędkarski. Chciałbym Wam jak najwięcej tej wiedzy przekazać i właśnie dlatego, jeżeli tylko trafia się taka okazja, to staram się te kołowrotki, wędki zmieniać. Możecie oczywiście powiedzieć, że no jakiś czub, co film inna wędka, co film inny kołowrotek. Natomiast no ja jednak czuję tak jakby powołanie w tym wszystkim, bo jeżeli ktoś z Was do nas pisze czy dzwoni i, i chce się dowiedzieć na przykład, czym się różni Nasci od Ultegry, no to ja mogę Wam powiedzieć, czym on się różni na papierze, tam uszczelnieniem, tym, tamtym czy sramtym. Natomiast dla mnie dużo bardziej istotne jest to, czym on się różni w boju, jak, nie wiem, nawija, jak się zachowuje pod obciążeniem, pod, nie wiem, większym woblerem w nurcie, który stawia duży opór. Takie rzeczy są dla mnie dużo bardziej istotne niż, niż katalogowe treści, więc, więc dlatego jak tylko mam taką okazję, to te sprzęty zmieniam jak rękawiczki dosłownie, bo, bo staram się jak najwięcej tego sprzętu obłowić. Także jeżeli komuś z Was to przeszkadza i twierdzi, że to za dużo reklamy czy cokolwiek innego, to oczywiście to jest Wasze zdanie, natomiast z mojej perspektywy to jest oczywiście w pewnym sensie reklama, sprzedajemy ten towar, to jest nasza praca i jak najbardziej podpisuję się pod tym, że te kołowrotki czy wędki w ten sposób także promuję. Natomiast z drugiej strony dla mnie to jest przede wszystkim ogromna skarbnica wiedzy na temat sprzętu, którą później dzielę się z Wami i cały czas liczę na to, że właśnie dzięki temu możemy Wam u nas w sklepie jeszcze lepiej, jeszcze rzetelniej doradzać i to jest dla mnie w tej chwili najważniejsze, więc, więc dlatego kolejny sezon pstrągowy otwieram kolejnym zestawem, a od razu mogę Was już uprzedzić, że w zależności od tego, na jakie wody będę jeździł, będę miał jeszcze kilka wędeczek Wam do pokazania, a także kilka kołowrotków.
Ale o tym już więcej w innych odcinkach, także teraz wracam do łowienia. Jest ryba. Oj, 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 oj. Fuck. Fuck, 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 fuck. Co tu się stało? O, miałem naprawdę fajne branie i fajną rybę. Kurczę. No niestety. No dobra. Już nie będę więcej gadał o sprzęcie. <laughs> Chyba trzeba się skupić na łowieniu, bo może jeszcze uda się coś wyrzeźbić. Naprawdę. Ale mi się ciepło zrobiło po tylu dosłownie godzinach bez kontaktu. Teraz takie fajne przytrzymanie tutaj w nurcie. I momentalnie tylko zaciąłem, poczułem opór i luz, więc no szkoda. No cóż, czas podsumować zdecydowanie najgorsze pstrągowe rozpoczęcie sezonu, z jakim przyszło mi się zmierzyć przez ostatnie kilka, jak nie kilkanaście lat. Jedyna fajna ryba, jaką widzieliśmy, to ryba młodego, która też miała spokojnie ponad czterdzieści centymetrów, no ale niestety spadła. Tak to już bywa. Ja co prawda złowiłem jakiegoś dwudziestaka, ale umówmy się, że nie po takie ryby tutaj przyjeżdżamy. No i co? Co na to wpłynęło? No na pewno trochę te wszystkie czynniki, o których mówiłem w trakcie filmu, czyli podniesiona, trącona woda, czyli te wahania pogodowe, niestety też ptaszyska, które spotkaliśmy na wodzie, czyli kormorany. No mam nadzieję, że jak najszybciej stąd odlecą i nie będą nam wyżerały pstrągów. Być może również te ryby po prostu potarle, jeszcze nie odpoczęły. Być może nawet w ogóle się nie wytarły, nie wiem tego, nie udało mi się złowić żadnej ryby, żeby to sprawdzić, ale na pewno czas dać im trochę spokoju i wrócić tutaj, być może dopiero w lutym, może nawet trochę później. Teraz niech one nabiorą sił, ja pstrągowanie na jakiś czas odpuszczam. Przypominam Wam, że w opisie do tego filmu macie zwycięzcę konkursu, który zgarnia kołowrotek Shimano Ultegra. Już więcej nie będę gadał, bo wystarczająco Was zanudziłem dzisiaj gadaniem. Pozostaje mi jedynie przeprosić <laughs> za to, że musieliście się męczyć w odcinku totalnie bez ryb. No ale niestety, wędkarstwo takie bywa. Bardzo często zdarzają nam się wypady bezrybne, no i takie wypady też trzeba pokazywać, też trzeba je jakoś przeżyć. To chyba tyle. Nie będę już więcej gadał. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Spadam, bo czeka mnie bardzo długa droga do domu. Także trzymajcie się. Do zobaczyska w kolejnych odcinkach.